Hej, witajcie na kanale Podskarbnica w najnowszym vlogmasie i po raz ostatni na jakiś czas widzicie ten oto bałagan z tyłu, bo za chwilę się za niego zabieramy. Zamierzam posprzątać te książki właśnie dzisiaj i już się nie mogę doczekać, bo lubię to robić, chociaż jest to oczywiście męczące, ale już nie mogę patrzeć na ten syf, na ten nieporządek i na kurz. Przede wszystkim jest tam dużo kurzu, a my śpimy, bo to jest moja sypialnia, więc trzeba, wiecie, śpimy tu, więc trzeba to posprzątać. Jeśli chodzi o książki, które przeczytałam, to skończyłam czytać Balladę Ptaków i Węży i dałam tej książce oczywiście 5 gwiazdek, bo mimo tego, iż znałam fabułę, ja się nadal świetnie bawiłam, ale przez to, że znałam fabułę, mniej mnie ciągnęło jakby do czytania tej książki na raz, natomiast też, wiecie, ten grudzień i ta latanina też troszeczkę nie sprzyja czytaniu. Natomiast skończyłam ją czytać i jestem z niej bardzo zadowolona i nie wiem, czy to nie będzie moja ulubiona książka w grudniu, natomiast grudzień się jeszcze nie skończył, więc zobaczymy. Ale jeśli chodzi o audiobook, czego ja słuchałam wcześniej, bo sobie nie mogę teraz przypomnieć. Aha, czyli skończyłam też Katię i też się świetnie bawiłam, a jak doszliśmy do finału tej historii, i jak doszliśmy do no jakby rozwiązania tej zagadki, o której chodziło, to po prostu aż byłam obrzydzona. Naprawdę. I momentami ta historia... Chcesz sobie iść? Momentami ta historia faktycznie była bardziej creepy niż tylko rozrywkowa i bawiłam się prześwietnie. Skończyło się w taki sposób, że prawdopodobnie nie dostaniemy żadnej kontynuacji, tym bardziej, że Katia gdzieś tam się już wcześniej chyba pojawiała. Natomiast moim zdaniem, jeśli wyjdzie kolejny tom kiedykolwiek, ja z wielką chęcią kupię, bo bardzo dobrze się na niej bawiłam. Więc ja Kati słuchałam w audiobooku i zaraz jak tylko ją skończyłam słuchać, to włączyłam sobie Następcę Tronu, bo się okazało, że jest w audiobooku. No i oczywiście wiecie, jak się okazało, że jest w audiobooku, no to żeby polecieć szybciej, przyspieszyć sobie czytanie tej książki, no to włączyłam w audiobooku. I jestem naprawdę zdziwiona, bo ja myślałam, że ta książka będzie pisana z perspektywy Dęba, a to nie jest przynajmniej jak na razie z jego perspektywy, tylko z perspektywy tej naszej drugiej bohaterki. I mam problem, nie wiem gdzie dokładnie jestem, bo ja tu zaznaczyłam sobie na stronę, włożyłam zakładkę na stronę 27, ale ja gdzieś już jestem troszeczkę dalej, ale nadal na samym początku. I mam dylemat, bo mam dylemat dlatego, że Jude, która, ja ją nazywam Jude, która właśnie jest w pierwszym, drugim i trzecim tomie Okrutnego Księcia, tu jest jakby pani lektorka wyczytuje ją Judę. I ja teraz mam problem i dylemat, czy to jest Jude, czy to jest Jude i po prostu dostajemy spolszczoną wersję. Nie wiem, ale czuję dysonans, dlatego że ja czytając nawet w papierze, bo Okrutnego Księcia czytałam w papierze, czytałam Jude, Jude, a nie Judę. Także nie wiem, czy ja tutaj, wiecie, jakiś błąd popełniam, bo reszta imion raczej jakby mi odpowiada odnośnie tego, jak ja to czytałam, natomiast ja też nie słuchałam żadnych wywiadów Holly Black, więc nie wiem, w jaki sposób ona wymawia imiona swoich bohaterów. Natomiast jeśli ktoś nie wie do końca w ogóle, o czym to jest, no to właśnie mamy tę serię Okrutny Książę. Drugi tom to jest Zły Król, a trzeci to Królowa Niczego. I wokół tej trylogii jest więcej książek, ale ja ich nie czytałam. Słyszałam, że też dobry jest i warty przeczytania Dlaczego Król Elfów nie znosił baśni, bo to gdzieś tam się kręci wokół chyba dzieciństwa Cardana, czyli naszego męskiego bohatera w tej trylogii Okrutny Książę. Natomiast w samej trylogii Okrutny Książę pojawia się dziecko, które ma na imię Dąb, Oak po angielsku, po polsku przetłumaczyli jego imię i mamy Dęba. I tutaj w tej serii Dąb jest już starszy i on jest jakby głównym bohaterem. Natomiast, jak mówiłam przed chwilą, jak na razie ta książka nie jest pisana z jego perspektywy, tylko z perspektywy tej dziewczyny, którą tutaj mamy, która się notabene, ale nie będę mówiła, kto to jest, jeśli ktoś nie zna trylogii, to też nie chcę absolutnie nic spoilerować, chociaż ona się pojawia na samym końcu Królowej Niczego, w związku z czym no też nie bardzo bym Wam spoilerowała, natomiast ona się pojawia na samym końcu tamtej książki, w związku z czym nie powiem, kto to jest i właśnie jak na razie mamy tylko jej perspektywę. No i prawdopodobnie będzie między nimi jakiś wątek romantyczny, ale że to jest Holly Black, no to domyślam się, że będzie tak delikatny jak Jude i Cardana. Następną książką, którą wzięłam teraz po prostu do rąk z myślą, że będę ją czytać jako książkę fizyczną, to jest Love on the Brain, czyli drugi tom, nie drugi tom, jakby kolejna książka Ali Hazelwood, zaraz po The Love Hypothesis, bo to się chyba czyta mniej więcej w tej kolejności, chociaż ta książka, którą mam, ta różowa, tyczy się zupełnie innej pary i jakiejś innej historii, pewnie nawet innego miejsca. Tak mi się wydaje, że tu mamy, tak, tu nie mamy chyba tych samych. O, tu jest NASA. Tak? Gdyby NASA? Chyba NASA. Wtedy mieliśmy uczelnię, tu chyba będzie coś z NASA i jak ją wzięłam do ręki i usiadłam, żeby Wam o niej powiedzieć, że tę bym chciała czytać, to mi się przypomniało, że przecież Dwory miałam czytać i muszę je skończyć najlepiej w tym tygodniu, w związku z czym jeszcze Dwory czytam, ale nie wzięłam jej ze sobą. No i tak jak Wam zapowiadałam, przeczytałam razem z moimi dzieciakami Przygody Małego Duchołapa, przeczytaliśmy ją na raz, natomiast tu jest trochę o śmierci, no bo mamy ziomka, który widzi duchy i jest tutaj trochę takich złych postaci. Więc tylko uprzedzam, że no 6 lat moim zdaniem minimum. Mój synek sobie absolutnie poradził z tą książką, chociaż teraz też dzieciaki inaczej już reagują na tematy śmierci, przynajmniej moje, ale jakby wiecie, jak tak mi się wydaje, że większość dzieci inaczej już reaguje na tematy śmierci, niż na przykład reagowaliśmy my, jak byliśmy młodsi. Mówię my, bo większość osób tu mniej więcej w moim wieku jest, albo i starsza nawet ode mnie. Także teraz te dzieciaki są troszeczkę bardziej wyczulone, jeśli chodzi o te tematy takiego nawet i horroru trochę, że tak powiem, więc ja myślę, że 6 lat minimum.
Ale jak mówię, tu jest trochę trudniejszych tematów, bo mamy śmierć bliskiej osoby dla naszego głównego bohatera, w związku z czym, tak wiecie, bezpiecznie trzeba podejść, no ale pani Jadowska akurat się tego tematu dosyć często w swoich książkach trzyma, przynajmniej w tych, których ja czytałam, w związku z czym no tutaj nie mamy nic nowego. Natomiast sam komiks oceniam sobie 4 na 5 gwiazdek, moim dzieciakom się podobało, bardzo fajnie, że jest kolorowy, jest krótki, właśnie do przeczytania na raz. Natomiast, co jest ważne, odkąd go przeczytaliśmy, nie wołali, żeby go czytać jeszcze raz. A zdarza im się wyciągać ręce po te same tytuły kilkukrotnie, zaraz Wam taki tytuł pokażę. Co prawda jest on świąteczny i krótki, a to było dłużej, ale nie brali i nie oglądali obrazków sami z siebie, więc jakby tylko daję znać, nie? Że to akurat się wydarzyło u mnie w domu, a propos, jeśli chcielibyście kupić dla swoich dzieci bądź jakichś tam dzieci w swojej rodzinie. Ja się dobrze na nim bawiłam, ja go zostawiam, bardzo się cieszę, że go kupiłam, natomiast jak mówiłam przed chwilą, moje dzieciaki nie wyciągają po niego rąk, ale w zeszłym roku na święta albo na Mikołaja, już teraz nie pamiętam, czy kalendarza adwentowego im nie robiłam w zeszłym roku, ale mój syn chyba na gwiazdkę pod choinkę właśnie dostał ode mnie, od Mikołaja, między innymi tą książkę Mruczęty i ona była też gdzieś tam polecana u kogoś na Instagramie, dlatego ją kupiłam, ale myśmy jej w zeszłym roku w ogóle nie przeczytali, bo w zeszłym roku czytaliśmy właśnie ten kalendarz adwentowy przez cały grudzień, taką książkę w stylu kalendarza adwentowego, no i jakoś tak wyszło, że potem nie sięgnęliśmy, a mi się przypomniało, że ją mamy, w związku z czym ją wyciągnęłam i okazuje się, że po pierwsze to jest taka książeczka do przeczytania na raz, bo ona jest bardzo króciutka, w dodatku wierszowana, co jest bardzo fajne w związku z faktem, iż ja na przykład daję dzieciakom zgadywać, jakiego słowa tam brakuje, wiecie, pod rym i tak dalej. Wiele im się zdarzyło zgadać. Co jest absolutnie śmieszne dla mnie, to to, że cała książka jest jakby w tym układzie i nagle w pewnej stronie przeskakujemy i układ nam się zmienia. Spróbuję Wam to pokazać. Czy to jest tu? Nie. To jest tu. I tutaj nagle czytamy książkę w tą stronę, ale w tę stronę, ale tylko jeśli chodzi o tę stronę. <laughs> No i dalej lecimy z powrotem. Także to nas bardzo zaskoczyło i rozśmieszyło podczas czytania. Sama historia jest bardzo prosta. O kotku. Kotek jest głównym bohaterem i to jest kotek, który bardzo, bardzo, bardzo lubi spać. Ale właśnie w związku z tym, że to jest krótka historia, bardzo fajna, łatwa, przyswajalna, rymowana w dodatku i o świętach, no to mój młodszy syn codziennie każe mi ją czytać nawet po 2 razy i co chwilę ją wyciągamy i co chwilę ją czytamy. Także daję znać, jakbyście szukali jeszcze jakiegoś ostatniego prezentu, no to nie wiem, czy ona jest dostępna, bo ja ją kupiłam w zeszłym roku, ale powinna być i naprawdę się dobrze na niej bawimy. I wczoraj zaczęłam czytać tą historię moim dzieciakom, czyli Bombka o dziewczynkach, które odmieniły święta, bo ją też dostałam od wydawnictwa Albatros w zeszłym roku i jej w ostateczności... O, hologram tu jest. W ostateczności po nią nie sięgnęłam, nie przeczytałam jej zimą, w związku z czym, wiecie, wyciągam po prostu te książki, które od zeszłego roku na mnie czekają, zimowe, i zaczynam je czytać, żeby się też nie rzucić na kupowanie następnych zimowych książek, bo trochę ich tutaj mam. Ptaki latają przepięknie za oknem, więc tam podpatruję co chwilę.
Więc po prostu wyciągam to, co mam i czytam to, co mam, a nie kupuję nowe, chociaż od ostatnich kilku miesięcy, jak być może zauważyliście, w book haulach mam mniejszą zajawkę na kupowanie książek na szczęście, ale to też wynika z tego, że nie mam miejsca. Co mi się nie podobało, ale tylko dlatego, że czytam to z dziećmi, że znowu zaczynamy od dziewczynki, która nie ma rodziców, bo jej rodzice nie żyją. I jakby ja rozumiem, że to jest w jakimś stopniu atrakcyjne dla pisarzy, bo też te dziewczynki, czy te dzieci są w jakimś stopniu, użyję bardzo brzydkiego słowa, ale wybrakowane, w związku z czym mamy co budować. Wiem, że są dzieci, które oczywiście są w tego typu sytuacjach, natomiast chciałabym dostać w końcu książkę znowu przynajmniej, bo jest ich naprawdę niewiele, gdzie rodzina jest szczęśliwa. I tyle. Mamy na przykład pełną rodzinę we Franku i Fince, natomiast mama tam jest chora, więc dzieciaki jadą do dziadków. Mamy pełną rodzinę w Baśnioborze, mamy pełną rodzinę w książkach Krajewskiej dla dzieci. A tak generalnie to w większości książek, jak ja im czytam, ta rodzina nie jest pełna i oczywiście to jest jak najbardziej w porządku, bo jest pełno dzieci, które nie są z pełnych rodzin. Natomiast ja bym chciała, wiecie, też móc przeczytać moim dzieciakom właśnie taką książkę, jak na przykład pisała pani Krajewska, gdzie ten rodzic, czy tam dorosły przynajmniej, bo niekoniecznie rodzic, ale ten dorosły tam jest i on pomaga i prowadzi to dziecko, a nie jest albo go nie ma, albo jest beznadziejny, albo wiecie, no jakby mam takie życzenie, więc jeśli znacie fajne książki, gdzie właśnie rodzic tam jest i on wspiera to dziecko, to piszcie w komentarzach, proszę, bo ja poszukuję tego typu książek, no bo takie też bym chciała poczytać. No i drugie, to tu się zastanawiam, jak moje dzieciaki do tego podejdą, no bo tu dziewczyny ratują święta, a ja mam dwóch chłopców. Natomiast nie narzekali na to, jak na razie, ale też dopiero zaczęliśmy, bo jesteśmy, czy ja tu w ogóle mam zakładkę? Nie wsadziłam zakładki. Muszę zaraz jakąś znaleźć, już Wam pokazuję, ile stron wczoraj przeczytaliśmy na wieczór. Tutaj przeczytaliśmy 27 stron wczoraj wieczorem, także tutaj zaczynamy od teraz następnej strony 5 lat później, więc zobaczymy, co się dzieje dalej. Jeśli zaś chodzi o samą historię, tutaj z tyłu jest taka informacja, dlaczego właściwie świat uwierzył, że święty Mikołaj jest mężczyzną. Przecież to jedno wielkie nieporozumienie. Dołączcie do Blanche Claus i jej przyjaciółki Rinki i przygotujcie się na magiczną bożonarodzeniową jazdę. Nie wiem jeszcze, kim ta Blanche Claus będzie dokładnie dla świętego Mikołaja, ani czy w ogóle tu święty Mikołaj jakiś się pojawia, bo na tej ilustracji mamy samą dziewczynę, więc jeśli macie córy, kuzynki, siostry, cokolwiek, to myślę, że to będzie świetna opcja, a co do chłopców, to nie wiem. Ja osobiście wychodzę takiego z założenia, że chcę im czytać książki zarówno gdzie główną bohaterką jest dziewczynka i chłopiec, w sensie wiecie, że albo takie, albo takie, bo to też jest ważne, żeby znali też perspektywę dziewczyn i wiedzieli, że dziewczyny też są silne. Ja uważam, że to jest bardzo ważne. Natomiast też no, muszę szukać takich książek, gdzie chłopiec jest głównym bohaterem i tam nie ma żadnej dziewczynki też na pierwszym planie, Bo mam z tym problem. W sensie bardzo dużo książek, które im czytam, to właśnie są pisane albo z perspektywy rodzeństwa, albo z perspektywy samych dziewczyn, więc muszę się gdzieś tam rozejrzeć na to, żeby też chłopcy byli, wiecie, ważni w tych historiach, bo na przykład mój starszy syn już narzeka, że, bo czytaliśmy, co my czytaliśmy w Baśnioborze, Set ma martwą magię i Franek też we Francji Finkę też ma martwą magię i on teraz twierdzi, że wszyscy chłopcy w tych książkach mają taką, wiecie, nie że beznadziejną magię, ale taką negatywną, a nie pozytywną i gdzie jest pozytywna, nie? Także no muszę po prostu się rozejrzeć bardziej, także jeśli znacie fajne tytuły dziecięce, to dawajcie znać. Oczywiście to ja tu jestem od tego, żeby Wam polecać, ale jak mi coś fajnego polecicie, to ja mogę to przekazać dalej. No i muszę po prostu chyba wrócić z nimi do Małego Licha, bo tam mamy oczywiście męskiego bohatera głównego, natomiast tam też znowu on się kręci wokół śmierci, nie? Więc dajcie znać proszę, jeśli znacie fajne takie historie, ale dla takiego no 7-10-latka, no bo ja mam sześciolatka w domu i 10, więc jak znacie takie książki, gdzie już przejdą dla sześciolatka też, ale to są normalne, wiecie, napakowane książki, nie tego typu małe, tylko tego typu książki, to dajcie proszę znać, bo ja z wielką chęcią skorzystam, no bo my dużo czytamy i na pewno, na pewno będziemy szukali po prostu nowych tytułów. No i witajcie w podsumowaniu tego vlogmaska. Mam posprzątane półki ze sobą, to jest po prostu niesamowite. Natomiast jeszcze nie cały pokój mam wysprzątany, bo samo sprzątanie tych półek zajęło mi jakieś 3 godziny. I już wtedy przyszedł wieczór, trzeba było zrobić kolację, odpocząć, wykąpać się z tego kurzu, bo trochę go jednak było. Kupiłam sobie taką, wiecie, szczoteczkę, taką, nie wiem jak to się nazywa, taki pałąk z takim cićkiem na końcu, żeby sobie sprzątać i czy od czasu do czasu sobie to przejeżdżam albo sprzątam same te półki tu, ale to jednak i tak najlepiej wyjąć każdą książkę po kolei, każdą książkę po kolei przetrzeć, bo tego kurzu się po prostu zbiera, zwłaszcza z wierzchu, bo tam tak bardzo, wiecie, tego kurzu nie osiada, jak one są aż tak tutaj wypchane jak na tej półce, no ale na przykład na samej górze tak, no i oczywiście na tej białej powierzchni też sporo tego osiadło. Także i tak się bardzo cieszę, że posprzątałam i mam sporo książek na sprzedaż. I to są takie książki, które specjalnie kupowałam z myślą, że ja je przeczytam, ale jakby nie oszukujmy się, nie jestem w stanie realnie przeczytać wszystkiego.
Nie dam rady wam chyba pokazać, ile ja tu mam. To jest jeden stosik, a mam dwa. Także no. Ja raczej wystawiam książki w niższych cenach, w sensie, wiecie, tak wystawiam, żeby razem z przesyłką wyszło taniej niż na Empiku. Nie staram się na nich zarobić, po prostu chcę je opchnąć, że tak powiem, dalej, dać im nowy dom. Więc jakby ktoś był zainteresowany, to będę je wystawiać na Vinted na domka.pe chyba, domka.p. W każdym razie jeszcze żadnej nie wystawiłam, tam są chyba tylko dwie jak na razie, bo nie miałam na to czasu. Zresztą też pytałam po rodzinie, czy ktoś coś chce, ale jak na razie nikt się nie zgłasza. Uff, za darmo książek nie chcą. Więc wrzucę je na Vinted, więc jak ktoś jest zainteresowany, to będą tam. Nie podaję Wam dokładnych tytułów tutaj, bo trochę nie mam jakby na to czasu antenowego, ale chciałam Wam powiedzieć o tej książce Następca Tronu, bo ja już ją skończyłam. Włączyłam ją sobie w audiobooku i jej słuchałam podczas czyszczenia tutaj tej biblioteczki, ale też gdzieś tam, wiecie, jak gdzieś jechałam, to jedna słuchaweczka i tak dalej i sobie słuchałam. I chyba nie będę czytać drugiego tomu, bo to ma być dylogia. I ten następny tom ma wyjść w 2024, w następnym roku i dlatego ja teraz też sięgnęłam po tę, jakby znalazłam ten audiobook z myślą o tym, że no za chwilę wyjdzie kolejna część, więc chcę ją przeczytać. I o ile fajne jest to, że to mamy ten sam świat i mamy jakieś tam odnośniki do tej pani Jude, do Cardana, mamy Madoka, no mamy Dęba przede wszystkim jako tego głównego bohatera, może nie głównego, ale bo właściwie to nie idziemy z nim. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja skończyłam tę książkę i nie mam pojęcia, jak ma na imię główna bohaterka. No nie mogę sobie przypomnieć. Coś na sy. Sudan? Suren! Ma na imię Suren. No nie zrobiła na mnie nic. I ja nie wiem, czy to już chodzi o to, że ja za dużo czytam, czy ja po prostu mam taki okres teraz, że nie mam ochoty właściwie czytać i mało która książka mnie wciągnie. Chociaż wciągnęła mnie Ballada, chociaż wciągnęła mnie Katia, więc to chyba nie chodzi o to, bo wiecie, cały czas wiszę na tej takiej granicy, czy ja już za dużo czytam. No bo na przykład Czwarte skrzydło, gdzieś tam do góry, możliwe, że je widać, nie wiem, gdzie ja je położyłam. W każdym razie Czwarte skrzydło, być może kojarzycie tę książkę, to ona jest taką, wiecie, fantastyką z wątkiem romantycznym, ze smokami, więc wiecie, taka książka, która naprawdę miałaby szansę mnie w sobie rozkochać, gdybym czytała ją 2 lata temu. W sensie takim, wiecie, gdybym nie przeczytała już pełno innych książek, które miały te same wątki. I ona była bardzo dobra, ja się na niej bardzo dobrze bawiłam, bardzo się cieszę, że ją mam. Z wielką chęcią przeczytam następne, ale to już nie będzie miłość mojego życia, bo inne książki są miłością mojego życia i już, wiecie, mało która jakby dogoni i wejdzie na ten sam pułap, na który weszły tamte inne książki, które kocham, a kocham je nawet może niekoniecznie dlatego, że są jakieś mega wybitne, ale dlatego, że były jedne z pierwszych na przykład, które czytałam w danym gatunku, które sprawiły, że poczułam coś więcej. No rozumiecie pewnie, o czym mówię, tak? Im więcej czytam, tym większe może i wymagania mam odnośnie tego, co faktycznie chcę w tych książkach poczytać. Bo na przykład jeśli chodzi o Czwarte skrzydło, to jeśli chodzi o na przykład sceny takich zbliżeń, bo do tego dojdziemy, jakby do tego tutaj też podążę, w związku z tym, że te sceny się tam pojawiają, niedużo, ale się pojawiają, to one nie zrobiły na mnie właściwie nic, bo już to wszystko czytałam i wiecie, i to były fajnie jakby napisane sceny, tam nie było żadnych takich, nie pamiętam, żebym się chociaż raz wzdrygnęła, że coś mi się nie podobało w tych scenach, chyba nie.
No ale jakby wiecie, nie wywołały we mnie dosłownie żadnych emocji, bo już to czytałam wcześniej, ale i tak nadal się dobrze bawiłam na tej książce, więc wiecie, na przykład przez to, że przeczytałam Dwory i tak mi się spodobały, przez to, że spodobały mi się te pierwsze części Krwi i Popiołu, przez to, że spodobały mi się te pierwsze części przynajmniej, bo dalej jeszcze nie czytałam, Królestwa Mostu, no to już jakby inne książki w tym stylu nie wywrą na mnie tego samego wydźwięku, chyba że byłyby napisane w nie wiem jak innowacyjny sposób, ale jakby to też jest mało możliwe, no bo jak w dzisiejszych czasach napisać coś, czego jeszcze nie było. W każdym razie, no tu mam to samo. Jest mi trochę przykro, bo myślałam, że naprawdę mi się spodoba ta seria. Liczyłam na tego Dęba i na tą Suren, o której zapomniałam. I jakby tam jest fajna chemia, teoretycznie, ale w sumie to nie ma. Jakby nie chcę, żeby mnie zjadł ktoś, komu się ta książka podobała, ale nie zrobiła na mnie wrażenia w ogóle. Dostała ode mnie 3 gwiazdki, bo jakby to jest, wiecie, spoko książka, ale no nie dla mnie. I chyba nie będę sięgać po ten drugi tom, także nie wiem, czy ta też nie wyląduje na tym stosiku hańby, nie hańby, na tym stosiku książek do oddania, do sprzedania. A najlepsze jest to, że ja zamówiłam na Vinted sobie teraz tego Króla Elfów, jak zaczęłam, nie wiem, nie widać tego chyba, Króla Elfów, czyli to jest w ogóle książka w trochę innym formacie, ona jest taka bardziej baśniowa i to jest książka odnośnie właśnie chyba Kardana, z tego co rozumiem. Ostatnio chyba nawet w tym filmie o tym mówiłam. Na Vinted sobie zamówiłam używaną od kogoś, jak zaczęłam czytać tę książkę, ale no niestety nie dla mnie. Niestety nie dla mnie i nie ma dla mnie sensu, żebym ja czytała drugi tom. Nie wiem właśnie, czy ją sprzedać od razu, czy ją zostawić, bo może kiedyś spróbuję jeszcze raz, ale to chyba byłoby bez sensu. Nie wiem, na razie ją jeszcze zostawię na półce i najwyżej pomyślę o tym przy następnym sprzątaniu półek. Także idąc tą myślą, że właśnie no, ostatnio coraz trudniej jest mnie zadowolić książkowo, to muszę chyba jeszcze bardziej przesiewać te książki, które chcę faktycznie czytać, a których nie chcę, bo faktycznie, wiecie, sięgam po niektóre książki tylko za namową book mediów, które zresztą też sama tworzę, tak? Więc sięgam czasami po tego typu książki i jak ja przez bardzo długi czas nie miałam większego problemu z sięganiem po coś, co zawsze mi się podobało, bo świadomie wybierałam te książki, które miały największą szansę wpaść, wiecie, mi do gustu. Tak ostatnio okazuje się, że sięgałam po jakieś książki ze względów takich dosłownie konsumpcjonistycznych, w związku z czym no, okazuje się teraz na przykład przy czyszczeniu tej toaletki, jejku, przy czyszczeniu tej biblioteczki mojej, że no albo już coś przeczytałam i w sumie mogę się z tym pożegnać, bo po prostu też nie mam na to miejsca. Gdybym ja miała jeszcze, wiecie, kolejny jeden regał co najmniej, albo z dwa, to myślę, że nie miałabym takiej pokusy, żeby się pozbywać książek wszystkich, a że nie mam i wiecie, wypchałam je po brzegi, a mam nadal na tym stoliku moim stosik książek do przeczytania na już, no to wybrałam te książki, które być może one będą świetne i być może tutaj rezygnuję z czegoś, czym byłabym się w stanie zakochać, ale no fizycznie nie jestem w stanie tego wszystkiego przerobić, więc wiecie, a bardzo się cieszę, bo też przestałam kupować książki hurtem w tym roku. Zobaczymy, co to pójdzie w 2024, bo w grudniu kupiłam Kupiłam, no teraz zamówiłam dwie książki używane. No i dzieciom kupiłam książki, ale czy sobie coś kupiłam? Nie pamiętam. Coś mam zapisane w notesie. Na pewno jeśli będę nagrywała book haul, a pewnie będę nagrywała jakiś book haul z grudnia, chociaż tu jest mało książek, to może we vlogmasie jakimś nagram book haul z grudnia, bo już raczej do końca roku nic więcej nie zamówię. Może gdzieś tam dzień po świętach albo coś takiego Wam wrzucę w formach vlogmasowych, jeszcze takich poświątecznych. Dobra, dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w następnym filmiku.